Na trzecim.
Siemano, witajcie, ja jestem Filip, dzisiaj nagrywamy Critical Ops, dzisiaj ze mną Matyniu.
Siema.
Dzisiaj nagrywamy znowu po raz kolejny i kolejny Critical Ops.
Dobra, obracamy.
Także zajebiście.
Siema. Widzicie inaczej. Dobra, czekajcie. Ten pik.
Bo ja słyszałem, że też Mateuszowi jest mało ciągle nagrywania Critical Opsa.
Nie, nie.
No a ja w końcu pomyślałem, że nagram z Mateuszem Critical Ops, nie będę was zostawiał. Powiem, że wyczekujecie strzelankę. Zostawcie też subskrypcję, lajka, komentarz osta- od, napiszcie.
Tak.
Mati, ile dobijamy subskrypcji? Ile lajków?
Tak z tysiąc.
Dobra, z tysiąc lajków niech będzie. Zapraszam was jeszcze raz do, do mojego sklepu.
Nie, y, lajku tak z pięćset.
Do, do Filip Shop, Filip, Filip Games Shop kropka p l, bo tam są fajne koszulki i takie pistolety z nerfy, nerfa.
Dobra, lecimy.
Także jest dobrze. Ała, już heada mi ktoś strzelił. Także zapraszam was do mojego sklepu, Mateusza też. Bo tam jest Nerf Strike Modrus.
Tak, pik, pik, pik,
Także jest dobrze.
mm. Mm. Mm, mm. No i nie ma, kurde.
Słuchajcie, gramy już. Gramy, gramy naszą grą.
Czemu ja nikogo nie widzę? O co? O, dobra.
Bo u Matiego jest Elite Nerf, y, Elite dwa zero. U mnie też.
Gówno jest u mnie. Poczekaj, yy, biorę E cztery.
Bo jeżeli do tej pory nagrywamy już Critical Ops, to ja już nie wiem. Bo Mateuszowi ciągle mało.
Nie.
Tak.
Nie.
Och tak. Skarbi. Ej, ja mam białą, białego shotguna sobie na mnie zamieniłem, wiesz? No nie, co za cioty. Och.
No. E, poczekaj, bo mi się skończyło miejsce, muszę coś usunąć.
Dobra. Zapieprzyli mnie, kurde. Kurwa, co to ma być?
No.
Tak Janusz mówi do Grażyny. Grażyna, rób szybko obiad. Grażyna! Janusz, Janusz, co ty sobie, co ty się tak pieczysz, kurde? Jak nie urok, to sraczka.
No.
No nie, spadłem po raz kolejny. Mnie za, za, zajebali.
Mm. Mi się live przerwał, jakby co.
No. Ja tutaj tak wiele razy spadałem. Z tej przy... Ała, no kurde! O! Cipeczka. Cipeczka, o! Cipeczka, ach! Babuśka Greni.
No co za pizda. Aż musiałem niechcący przeklnąć. Nie?
No.
Musiałem niechcący przeklnąć. Przeklnąć. Ale jak miałem siedem lat, to ani razu nie powiedziałem przekleństwa.
Tak, tak.
Strak, srak. Szczoch.
Swędzicie dupa? Yy, siemanko, ja powróciłem znowu, bo miałem takie gówno, co się nazywa twoja babcia.
Gówno oszczane.
Czekaj, bo mi nie, nie połączono. Mam. Tak, man. O, okej. Wywaliło mnie.
Ja cipka Janusza.
Słyszysz, bo mnie wywaliło, dawaj wejdź do lobby.
Znowu muszę do lobby wchodzić. Ble. Już mi się nie chce wchodzić do lobby.
Ale musisz i dawaj.
Dobra, wyjdę z lobby i elo. To ktoś komuś...
Dobra, ja zaczynam, ja zaczynam od nowa live'a, wiesz?
No. Jakby, a ja sobie w razie czego kamerę włączę.
Ja wyłączam, bo ja zaczynam od nowa live'a.
Siemano kolano, teraz widzicie mnie w kamerze. Nie no, żartuję. Ha!
Eee, eee, mm, ne, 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 ne.
Mm.
Słuchaj, ja mam słuchawki na uszach i ty się go, kurwa głośniej drzesz, jak ja słyszę.
Mama.